Słuchajcie, wytłumaczmy sobie to raz na zawsze. Jeśli twoje dziecko najwięcej krzyczy, płacze, złości się właśnie przy tobie, to nie znaczy, że robisz coś źle. To znaczy, że ono czuje się przy tobie bezpiecznie, że to tobie ufa ono najbardziej. Dzieci, które trzymają fason u innych, często dopiero w domu pozwalają sobie na bycie sobą, na wyrzucenie z siebie całego napięcia, frustracji, emocji, których na przykład w tamtym miejscu nie mogły tego okazać. I nie, to nie jest wejście na głowę. To jest przywiązanie, bezpieczeństwo, miłość. I wiem, ja naprawdę wiem, że czasem bywa trudno, ale jeśli twoje dziecko, wasze dzieci rozpuszczają się właśnie najbardziej przy was, to znaczy, że jesteście jego najbezpieczniejszym miejscem, rodzice. I to jest jeden z najpiękniejszych, choć trudnych komplementów, które możesz dostać jako rodzic.